Elo, elo, 320, witajcie na kanale Gramy. Dzisiaj kontynuacja serii Map City Royal Hill. Także słuchajcie, jesteśmy w tej magicznej szkole. W ostatnim odcinku, nie wiem czy już wiecie, okazało się, że Nikola jest w tej szkole i ucieka mi, nie chce się do mnie przyznać, dlatego wpadłem na niezły, podstępny tutaj plan, że przebrałem się za dziewczynę, tak jak widzicie. Muszę trochę potrenować tylko nad głosem. I słuchajcie, mój taki plan jest, że znajdę ją, będę udawał dziewczynę, spróbuję się z nią zaprzyjaźnić i wtedy wypytam, dlaczego ona ucieka przed tatą i co się w ogóle stało, że ona tutaj jest. Także słuchajcie, ja popróbuję. No siema, elo, elo, 3, 2, 0. Jak myślicie, taki głos jest dobry, czy za bardzo taki przypałowy? Najwyżej, nie, dobra, słuchajcie, ja wierzę w siebie, mam nadzieję, że dam radę. Także już teraz możecie zostawić łapkę w górę, słuchajcie, poczekam, poczekam, poczekam. Ty oglądasz, a nie subskrybujesz? No, mówię do ciebie. Klikamy suba na czerwono i on się zamienia w szary. Wtedy dodamy dzwoneczek i jest bajeczka. Także słuchajcie, zaczynamy tą bajkę. Nie idę na razie nigdzie pływać. Idę szukać, słuchajcie, Nikoli. Ale powiem wam, fajną tu mają tą szkołę. Dobra, gdzie jest Nikola? Jestem w wolnym kraju. Ty, Polacy tutaj są, słuchajcie. O, widzę, że się tam kłócą, słuchajcie, ale dobra, nieważne. Ej, jest, jest. <clears throat> Muszę poćwiczyć. Cześć, jestem Anna. Jestem tutaj nowa, oprowadzisz mnie po szkole? Dobra, słuchajcie, ale ogień. <laughs> Dobrze udaję tę dziewczynę, słuchajcie, piszcie w komentarzach. Dobra, ej ty, bo będzie miała inną koleżankę. Uciekaj stąd, już. Grażyna, Andrzej cię woła na dole. <laughs> Dobra. O Jezus, ja nie wiem, ja nie wiem. Nie wiem, gdzie tu mam iść w ogóle po tych schodach. Nie wiem, ktoś by może mnie tu oprowadził. Tutaj są ten. Ja się boję. Nowa w szkole.
Hej.
No, hej, hej.
Cześć.
Cześć.
Jesteś tu nowa?
Jestem nowa, dzisiaj dopiero się tu pojawiłam.
Nie widziałam cię.
No, ja jestem tu.
I chcesz, to mogę cię oprowadzić po tej szkole.
Ale widzę, że masz inną koleżankę, to ja nie wiem, czy znajdziesz dla mnie czas.
Nie, Weronika, to my się już tutaj znamy, ale mogę cię oprowadzić.
A. Tak? No, a to zrobisz to dla mnie, a co, opuścisz lekcję jedną?
Może opuszczę.
No widzę, że przed chwilą też opuściłaś. Oj, ty to jesteś chyba taka jak ja. Polubimy się chyba, co?
Może tak.
No dobra, to jak masz na imię?
W sumie, a jak masz na imię? Tak, ja jestem Nikola, a ty?
Nikola, tak? Ja jestem Anna.
Aha, ładne imię.
Tak. Dziękuję, no. Bardzo ładne, bardzo ładne, no.
No to wiesz co, chodź sobie koło mnie, szafkę możesz. O, tutaj jest pusta.
O, tak, ale ja już chyba mam szafkę, wiesz?
Tak?
No, mam gdzieś tam szafkę na ten, na dole, na lewo, na prawo.
A, dobra.
A kiedyś ci pokażę, poczekaj chwilkę. Ale by wpadł, przecież ja mam szafkę na dole, słuchajcie, jako Sebastian normalnie, ale bym wpadł. Dobra, powiem, że moja szafka jest gdzieś w tym. No, słuchaj, bo miałam telefon, wiesz, ważny, no.
Aha, dobra. Ogólnie teraz mamy lekcję i...
No właśnie, ja bym chciała, żebyśmy tak prywatnie tutaj...
Coś jest?
Coś mi tam na gardle stanęło.
Wiesz co, po pierwsze, ogólnie może byś ubrała się jakoś tak trochę lepiej moim zdaniem, no bo ogólnie każdy się ubiera w spódniczki, no i mamy też bal czasami i...
Tak? Lepiej? No ja... No tak. Wiesz co, ale ja bym najpierw chciała, żebyśmy wyszli gdzieś na zewnątrz albo na jakąś salę. Macie taką salę, słuchaj, treningową?
Sale, czekaj. Może chodź, czekaj.
Bo słuchaj, chodź.
Za mną.
No właśnie, bo to jest ten problem, że wy umiecie latać, ja nie umiem latać. Wiesz, chciałam się nauczyć. Nauczyłabyś mnie latać?
Znaczy...
Tylko nie mów nikomu, że nie umiem latać.
Czekaj.
Dlaczego liżesz podłogę, no?
Nie, już spoko. Latanie jest dosyć trudne, ale to... Nie wiem.
Ja bym chciała, żebyś mnie nauczyła, gdzie możemy poćwiczyć, żeby nikogo nie było, nie chcę, żeby to widzieli.
Znaczy na początku roku są takie zajęcia ogólnie, ale trwają tylko tydzień, no potem się nauczysz.
No właśnie, ale to już nie jest początek roku.
Może wiesz co, chodźmy tutaj.
Tu możemy się nauczyć, żeby nikt nie widział.
Chodź na górę.
Gdzie?
Na górze jest fajnie. A czekaj, chodźmy może tędy.
No właśnie, bo ty umiesz latać, ja nie umiem. No głos mi się zmienił, mutację przechodzę, wiesz? No, mutację przechodzę. Tu się nauczymy latać?
Dobra.
A ja może z tej wieży się nauczę latać, co?
Znaczy... Do basenu spoko, tylko nie traf ten lód. Okej. Czekaj.
No.
Muszę stanąć, okej. I teraz.
No.
Jesteś tu? Stań koło mnie.
Jestem.
W tą stronę.
No. Dobra. Nie się boję, słuchaj, jak wpadnę do tego basenu, trzeba kliknąć.
Nie. Musisz teraz najpierw poćwiczyć skakać.
No.
Raz, dwa, trzy.
Raz, dwa, trzy.
I tak sobie skacz. No, no, no.
Raz, dwa, trzy.
Dwa.
No dobrze mi idzie to skakanie, no.
Tak. I teraz chodź tutaj, musisz tak na krawędzi. Tylko nie spadnij!
Nie! Ty to widziałaś?
No. Prawie ci dobrze się... Jeszcze raz.
Ja cię!
Stań na krawędzi, ale powoli.
Ale jak ja to zrobiłam?
Stań na krawędzi.
Nie! Ja latam!
Latasz?
Ja stoję, ja się boję, słuchaj.
Gdzie ty jesteś?
Ale co ja mam teraz robić?
I słuchaj, teraz zamknij oczy i pomyśl, że idziesz.
Nikola! No!
Idź do przodu.
Idę. Idę. Nie! Bo się boję.
Dobrze.
Jest, ale jak ja mam iść do góry?
Pomyśl, że chcesz biegnąć.
Ale do góry?
No po prostu biegnij.
Biegnę! Ja cię, ale to jest proste, ja latam!
No.
I believe I can fly!
A, Anna! Anna, gdzie jesteś? Anna, Anna! Chodź, pomogę ci. Chodź, szybko. Chodź, jakoś ci pomogę. Szybko. Jeszcze trochę, jeszcze trochę. Nie tędy.
O,
Anna, Anna.
o, ała, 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 ała. Znowu tą mutację przechodziłam, wiesz?
Dobrze, coś ci jest?
Nie, wiesz co, obijam się wody.
Ojej.
Jezu, jak ja mam to kontrolować? Powiedz mi, bo ja nie wiem.
Wszystko się nauczysz. Słuchaj, teraz pójdziemy zaraz na zajęcia.
Ale to jak ja mam latać i mam nie latać? Coś ma wcisnąć?
Słuchaj, jak nie chcesz latać, po prostu musisz się w to wczuć.
No.
Rozumiesz?
Czyli poczekaj, chcę latać. No nie wyszło mi. Chcę latać dwa razy.
Ech.
Jest! Jest, zobacz, latam.
Dobrze.
A jak teraz mam nie latać?
Po prostu pomyśl i jakby tak na ziemię, no.
Że mam lądować?
Tak.
Czekaj, chcę lecieć do góry! Dobra, udało mi się. Jak ja jestem wysoko!
Tylko teraz nie spadnij.
Czekaj, jak mam na dół? Aha, na dół. Na mostek.
I do wody najlepiej.
Chcę wylądować. Jest! Ej, Nikola, ja umiem. Dziękuję ci, że mnie nauczyłaś. Jesteś super przyjaciółką.
O, dziękuję.
Jeśli mogę cię tak zwać, przyjaciółką.
Tak. I wiesz co, mamy na górze ogólnie godzinę, jest 5:57.
No.
I teraz będziemy mieli angielski.
A mogę iść z tobą na angielski?
Tak, o właśnie go wciśnij.
Dobra, super. Ja trochę nie umiem angielskiego, ale mam nadzieję, że mi pomoże.
A nie, teraz mamy lekcję tutaj. Fajno. Wybierasz princess czy...
No ja jestem princess.
Dobra, to chodź, to będziemy szli do tego, chodź.
O co chodzi?
Chodź tutaj szybko.
Coś ma wcisnąć?
No i tu...
Princess, dobra, no to dobra, dobra, no, dobra, coś tam wybrałam.
Okej. I teraz tutaj możemy się czesać, zobacz. To jest ślicznie.
Wow!
To jest moja ulubiona lekcja.
Ale super!
Oj, myję rączki teraz.
A ja nic nie mogę wcisnąć.
Jak to? Teraz się maluje. O, make-up.
Make-up.
O, mój kolorek ulubiony.
O.
Teraz idę do toalety, dobra?
O, zobacz, jak ja sobie pudruję oko. Fuj, ale to jest okropne. Ale super, no.
Ja jestem w toalecie.
Szybko, usuń to, usuń to, jak to wyrzucić? O, co ja tu robię w ogóle? Gdzie ja jestem? Słuchajcie, skryję się na chwilę. Ona mnie zaraz tutaj wykończy. O, idzie. O, słuchaj, no musiałam się tutaj ten ręcznik wziąć jakiś, wiesz, no.
O! Nieprawda, że to jest superowo?
Łe, jest super, najlepsze miejsce, w jakim byłem.
To jest moja ulubiona lekcja. Chodź teraz tutaj, chodź szybko za mną.
Byłam. Gdzie, co się stało?
Chodź. Nie znudzi ci się.
Boże, nie nadążam za tobą.
Chodź.
Gdzie ty idziesz?
Tutaj. I teraz... Czekaj, bo szukam tego miejsca.
No usiadłam se koło ciebie.
A nie, dobra, to nie.
Słuchaj, ja mam dla ciebie takie pytanko. Gdzie ty jesteś?
Co? Tu, dobra, siadam.
Mam dla ciebie takie pytanko. Gdzie o jesteś? A jak ty długo już chodzisz do tej szkoły?
Do tej szkoły? Może z jakieś, nie pamiętam, 2 tygodnie?
O, to też długo nie chodzisz, widzę.
Nie, jestem nowa, ale to się bardzo szybko nauczyłam.
Fajnie, ale wiesz co ci powiem? Nie wiem, chciałbym...
Bo szczerze to ja miałam, to moja przyjaciółka też się tutaj przyprowadziła, taka jedna Anastazja, wiesz, i opowiadała, że to jest genialnie, więc no, wiesz.
Aha. I ona cię wciąga tutaj?
Tak.
A powiedz mi, jak zareagowali twoi rodzice? Bo ja musiałam uciec, wiesz? Bo mi tata i mama nie kazali.
O, wiesz co, mi też, ja w ogóle nic nie mówiłam, bo moja mama to może by się zgodziła, no ale nie jestem pewna, a tata to, o Jezu, to już w ogóle.
O, to twój tata to taki jakiś taki zły pewno, co?
No oczywiście, mój tata to, o Jezu, wolę o tym nie mówić.
O.
Ale w sumie tu jest lepiej bez niego, ale to jest fajnie.
Ale wrócisz kiedyś do domu, do niego, czy już nie?
A!
Czy zostajesz przy szkole nadal?
Czekaj, bo ja mam tu padaczkę. Dobrze.
Nie miej padaczki, wiesz co? Możemy stąd wyjść, bo ci chciałam coś powiedzieć, pewien sekret, wiesz?
Czy ja wrócę? Dobrze. Znaczy, planowałam wrócić w wakacje i mu o tym powiedzieć, no bo mi w sumie trochę smutno, że go tutaj nie ma z drugiej strony.
No wiem, chodź, chciałem ten dance tańca.
O, mamy lekcję! No, ale dobra, to ominiemy.
Ominiemy, słuchaj. Dobra, chodź tutaj z boczku, to ci powiem, chodź.
Tak.
Chodź ci powiem ten sekret.
No.
To ja jestem twoim tatą.
Jak, tato?
Ja jestem twoim tatą.
Jezu, co ty masz za Anna głos?
Chodź tutaj.
Anna, Anna, co ci jest?
Nie jestem Anną. I masz już nigdzie nie uciekać.
Tobie za dużo tej wody.
Chodź tutaj. Chodź sobie wyjaśnimy, jak uciekłaś z domu, dlaczego uciekłaś z domu, kto to jest Anastazja, to jest ta, z którą z nią rozmawiałem?
Anna, co ci jest?
Przebrałem się specjalnie za dziewczynę.
A! Jezus, okropnie wyglądasz.
A jeśli chcecie wiedzieć, co dalej się potoczy w tym odcineczku, oglądajcie już kolejny odcineczek w środę o godzinie 16.
Właśnie.
Także do zobaczenia w kolejnym odcineczku. Jeśli się podoba ta seria, to zostawcie koniecznie oraz subskrybujcie kanał Gramy, wpadajcie na...
Łapki w górę. Vlog Nicole TV.
Tak jest. Do zobaczenia w kolejnym odcineczku.
Pa, pa.
Pa, pa!